Kurczę, to jak wiosna idzie, to niestety, ale trzeba będzie umyć okna. A tego nienawidzę. Jakbym miała taki pilot, żebym mogła umyć okna. Mam pilot, dzięki Macieju. Do czego ten pilot, przepraszam bardzo? Okej. Okej, dobra, już. Czy to już jest koniec? Okej. Jeszcze coś?
To już wniosę, tak nie będę rzucał.
<laughs> No. Ale co to jest?
Robot do mycia okien!
Robot do mycia okien. Ja, zbawiciel. To ja mogę myć okna. Robimy teścik.
Wygląda na to, że okna są zbyt czyste i Żaki postanowiła je nieco umorusać po swojemu.
To są takie, ja bym to nazwała macki, które po prostu się zasysają i trzymają mocno. Ma trzy poziomy, albo automatyczne, albo mamy tutaj pilocik. Tutaj możecie sobie tymi strzałeczkami oto mieć władzę i po prostu mówić mu, gdzie ma iść, czy do przodu, czy do tyłu. Można się fajnie pobawić.
Przed rozpoczęciem mycia okien robot należy uzupełnić płynem, załączonym do zestawu detergentem lub po prostu wodą.
Lecimy robić test. Ach, dobrze, że wy nie musicie za mną iść. Fajna, fajna zima tej wiosny. Słuchajcie. To nara. See you on the other side. 10 centymetrów od krawędzi. Jesteście gotowi? Tak? To ruszamy. Zasysnął! Niesamowite. Dobra. Teraz mamy piloten. Woda. I teraz w lewo. Ty, dobry jest!